Hejo, hejo! Pamiętacie poprzedni odcinek na kanale Topik i Topcia, w którym to mała syrenka Mia została porwana przez żulka Mietka?
<laughs> Puść mnie, ała, to boli!
Jej starsza siostra Kira jest przerażona. Boi się nie tylko o to, że małej siostrzyczce stanie się krzywda, ale też o to, że żulek Mietek opowie innym ludziom o istnieniu syren. Topik i Topcia nie chcą dopuścić do takiej tragedii. No to sprawdźmy, czy uda się uratować syrenkę Mię i czy wszystko dobrze się skończy. Zapraszam Was do oglądania i do zostawiania łapek w górę. No to zaczynamy!
Topik i Topcia. <laughs>
Mia! Mia, spróbuj wyskoczyć, już do ciebie płynę!
Proszę, wypuść mnie! <laughs>
Kira, uważaj na siebie! Ten żulek Mietek jest bardzo niebezpieczny! Och, musimy jej jakoś pomóc. No dobrze, ale jak? Co mamy zrobić?
No, chyba mam pewien pomysł.
No, Topik, nie będziemy dotykać już ta gra ani ta kula.
To jest jedyne wyjście. Poproszę grę, żeby żulek Mietek nie wypuścił mi. Może stanie się odwrotnie. Tak było u ciebie.
No, Topik, nie będziemy tego robić. Katie ma rację, lepiej nie ryzykować.
<laughs> Proszę, wypuść mnie, strasznie się boję.
<laughs> Mia, już do ciebie płynę. Och, Kira nie jest taka szybka jak motorówka. Co teraz?
Nie ma wyjścia, trzeba zaryzykować.
Nie, Topiku, nie rób tego. A co jeśli gra całkowicie przekręci twoje życzenie? Ona jest niebezpieczna.
To co teraz? Zostawimy syrenki tak na pastwę losu? Trzeba je ratować.
Hej, Topiku, Topciu, czy to wasi rodzice? Ach, kochanie, to wspaniała randka, bardzo udana. Aha, ja też jestem przeszczęśliwy, bardzo mi się podoba. Mamo! Mamo, tato! Och, kochanie, spójrz, dzieci czekają na nas na brzegu. Mamo! Pomocy! Ratunku! O, chyba wołają o pomoc. Och, co tam się znowu dzieje? O jest, usłyszeli, już do nas płyną. Mamo, Topika i Topci! Tato, Topika i Topci, stójcie, poczekajcie! Kira? Co się stało? Błagam, pomóżcie mi! Ten żulek z waszej plaży, on porwał moją siostrę! Co ty opowiadasz? Naprawdę, nie ma chwili do stracenia, błagam, płyńcie za nim! O, dobrze, już zawracamy.
Co oni robią? Zawracają. Zobacz, Kira z nimi jest.
Aha, pewnie powiedziała, co się stało.
Żeby tylko udało się uratować małą Miję. Jakiś czas temu mała Mija była bardzo chora, ledwo udało nam się ją uratować. Naprawdę? Rodzice płyną bardzo szybko, na pewno dogonią żulka Mietka. Kochanie, przyspiesz! Musimy złapać tego bezdomniaka! Szybciej, szybciej! A, moja mama bardzo się zdenerwowała. O, rety, są już bardzo blisko, na pewno im się uda.
<laughs> Sprzedam cię, na okup cię oddam.
Nic z tego! Stój, zatrzymaj się!
O nie!
Chyba się udało, chyba go złapali. Ja ci dam! Kraść małe syrenki!
Ale proszę, przestań już, przecież nic jej się nie stało.
Strasznie się bałam. Och, wiem, kochanie, ale już jesteś bezpieczna. O, kto to widział? Porywać małą dziewczynkę!
Ach, to nie jest dziewczynka, tylko syrena.
Mija, jesteś cała i zdrowa.
Ach, myślałem, że one nie mają uczuć.
To ty nie wiesz, że zwierzęta mają takie same uczucia jak ludzie? A my syreny jesteśmy wpół ludźmi, wpół zwierzętami.
Ach, przepraszam, to wszystko przez to, że jestem biedny.
Bieda nie bieda, tak się nie robi. Ta mała kruszynka bardzo się bała. Bardzo się bałam.
Ach, właściwie to mi teraz wstyd. Przepraszam, chciałem się wzbogacić. Od lat jestem biedny. Nie mam co jeść, nie mam gdzie mieszkać.
To nie powód, żeby kraść małe syrenki. Teraz na pewno wszystkim o nas opowiesz i w końcu i tak ludzie nas zabiją.
Och, nikomu nie powiem.
Co oni tak długo tam robią? Aha, coś ciężko mi tobie zaufać.
Ach, naprawdę nikomu o was nie powiem. Och, porwałem tę małą tylko dla okupu. Chciałem się wzbogacić, mówiłem już.
Wracamy na brzeg, dalej, chodźcie wszyscy. Ty też, wsiadasz do łodzi.
Ach, mi to wszystko jedno. Możecie mnie nawet zamknąć w więzieniu. Tam przynajmniej będę miał co jeść.
O, wsiadaj na łódź.
Dobra, już wsiadam.
Chyba się zbierają. Tak, będą wracać. Oh my god, ale stres.
Och, dzisiaj był okropny dzień. Straszny. Dużo stresu i nerwów.
Och, dobrze, że już wszystko się skończyło. Teraz tylko spokój. Moje serce tak szybko bije. Chyba mam zawał. Co? No tak tylko mówię, ale nie jest tak, że mam zawał naprawdę. Och, Katie, ty lepiej uważaj na to, co mówisz. Mija, siostrzyczko, przestań już płakać. Płyniemy do brzegu, dobrze? Dobrze, ale się bałam. Bardzo się bałam. No wiem, wiem, malutka.
Ach, pewnie zadzwonicie na policję, żeby mnie zamknęli.
Nie zadzwonimy na policję ze względu na syrenki, ale musisz dostać nauczkę. Kilka minut później Topik, Topcia, Katie oraz Patryk opowiedzieli rodzicom o tym, jak Katie zamieniła się w starą babcię. No mówię wam, naprawdę była stara, gra i kula tak na nią zadziałały.
No, strasznie się baliśmy.
Ale na szczęście udało się Katie uratować.
Ach, przepraszam bardzo, ale skoro ta kula i gra tak działają, to może ja wypowiem życzenie.
A niby jakie to by było życzenie?
Pomyślałbym, że chciałbym na zawsze pamiętać o tym, że widziałem syrenki. Skoro mówicie, że to działa odwrotnie, to zapomnę o tym, że je widziałem i wtedy nie będziecie się bać, że komuś o nich powiem.
Ach, to bardzo miły gest z pana strony, że chce pan spróbować o nas zapomnieć, ale ta gra jest niebezpieczna, ta kula tak samo. No właśnie, nie będziemy ryzykować.
Ach, kto by się mną przejmował? Jak coś mi się stanie, to nikt nawet za mną nie zapłacze.
Och, niech pan tak nie mówi. Na pewno byłoby nam bardzo przykro, gdyby coś się panu stało.
Nieprawda. Na pewno mnie nienawidzicie za to, że porwałem tę małą.
Proszę pana, ja już panu wybaczam. Nie jestem już na pana zła. Nie gniewam się już na pana.
Naprawdę?
Naprawdę, ale proszę więcej nikogo nie porywać, dobrze?
No, obiecuję, że tego więcej nie zrobię.
A? Dlaczego pan płacze? Coś pana boli?
Och, tak się wzruszyłem. Ja cię porwałem, a ty mi wybaczyłaś.
<laughs> Moja siostra Kira zawsze powtarza, że trzeba wybaczać.
Och, dziękuję.
Och, kochani, koniec tych smutków i koniec tarapatów. Zaraz nastanie noc. Na pewno jesteście głodni, nie jedliście kolacji, prawda?
Ja jestem bardzo głodny, mamo. No, to ja już pójdę, jeśli pozwolicie.
Kochani, chyba się zgodzicie razem ze mną, że pan Mietek powinien zostać z nami na kolacji. Tak, ja też tak myślę. Tak, niech pan Mietek z nami zostanie.
Naprawdę? Mógłbym?
Och, no dobrze, niech zostanie. Proszę pana, a jak pan tak naprawdę ma na imię?
No, tak naprawdę to nie pamiętam. Ale imię Mietek bardzo mi się podoba.
<laughs> Idę przygotować coś pysznego do jedzenia dla was.
Katie, chodź, my spalimy grę. Topciu, pomogę wam. Och tak, lepiej ją spalić. Aha, i tę kulę też. Aha, one są bardzo niebezpieczne. I tak oto do ekipy Topika i Topci dołączył Mietek. Czy będzie prawdziwym, szczerym przyjacielem? Tego oczywiście dowiecie się, oglądając kolejne odcinki na kanale Topik i Topcia. Kto dotrwał do końca odcinka, niech w komentarzu zostawi kwiatuszka. Ja Wam dziękuję za wszystkie łapki w górę i pozytywne komentarze. Słyszymy się również na kanale Bajolanki. Do usłyszenia. Cześć! <laughs> Kochani, zaczekajcie! Pamiętacie pierwszy odcinek z Katie w roli głównej? Jeśli nie, to zapraszamy do oglądania. O no, ja byłam wtedy zupełnie inna. Topik i Topcia bardzo mnie zmienili. <laughs> Katie, zmieniłaś się na lepsze. Yeah, I know, Topcia, na wiele lepsze. No to miłego oglądania.
Topik i Topcia. <laughs>
Katie, zapakuj sobie batona proteinowego do tornistra, tylko pamiętaj, żebyś za dużo nie jadła. Mam! Och, jaka ty jesteś passé. Teraz nie mówi się tornistra, mówi się plecaka. Ach, daj tego batona. Przecież wiem, że nie mogę się objadać. Muszę być piękna i szczupła. No właśnie, w przyszłym roku bierzesz udział w konkursie na Miss. Pamiętaj o tym. Dobra, dobra, mamo, nie będę się objadać, obiecuję. Lecę do szkoły, nie chcę się spóźnić, to mój pierwszy dzień. Och, mami, mam zamiar zostać szkolną gwiazdą. Och, to na pewno bardzo proste zadanie dla ciebie. Uda ci się, zobaczysz, będziesz najpiękniejsza w tej szkole. Mami, wiem to, ale jestem bardzo ciekawa, jacy uczniowie chodzą do tej szkoły. No dobra, uciekam, pa. Pa, córeczko. Daddy, mógłbyś mnie odwieźć do szkoły?
No cóż, dzisiaj cię odwiozę, bo to twój pierwszy dzień i możesz nie znać trasy do szkoły, ale od jutra będziesz jeździła autobusem.
Autobusem? Ja? Tato? To niemożliwe. Mogę ewentualnie jeździć taksi.
No dobrze, idziemy?
No tak, idziemy. <laughs> Świetnie, czuję się fantastycznie w tych nowych spodniach. Hej, siostrzyczko, a jak ładnie w nich wyglądasz. Dzięki, Topiku, to te spodnie, które uszyła dla mnie ciocia. Wow, leżą idealnie. No tak, bo ciocia uszyła je dla mnie na wymiar. Idę po plecak i będziemy spadać do szkoły, tak? Tak, tak, spakowałaś wszystko? Sorry, Topiku, ale to chyba nie pytanie do mnie. To ja ciebie zawsze pytam, czy ty wszystko spakowałeś. Ja zawsze mam wszystko spakowane. No tak, trochę masz racji. No dobra, idziemy? No idziemy, idziemy.
Pół godziny później w szkole. Hello! Cześć, kochani! A ty to kto? No jak to kto? Jestem Katie, nowa uczennica w waszej szkole i tak się składa, że będę chodziła razem z wami do klasy. Ale przecież zaraz jest koniec roku szkolnego. Dołączasz do naszej klasy pod koniec roku szkolnego? No tak, no nie było wyjścia, ale to nic. I tak będę najlepszą uczennicą w tej szkole, także poradzę sobie bez problemu. Miło nam ciebie poznać. Ja jestem Topcia. Ja mam na imię Katie. Cześć, Katie. Cześć, Topciu. A co to za w ogóle dziwne imię? No tak mam na imię, no. To jest Topik, mój brat. Topik, o. A to jest Ruda, moja przyjaciółka, i Marysia, moja druga przyjaciółka. Bardzo się kochamy. O, wkrótce będę też was kochać i wy na pewno będziecie kochać mnie. Mnie nie da się nie kochać. U góry też siedzą nasi znajomi, Patryk, Tomek i Kaja. Kaja, a co ty masz w uszach, dziewczyno? To są aparaty słuchowe. O, jaka biedna biedulka, musisz nosić takie rzeczy w uszach, to przykre. A myślę, że ona się już przyzwyczaiła, nosi je od dziecka. No dobrze, Katie, musisz zająć miejsce. Tam na samej górze jest wolne miejsce. Na samej górze? Ja nie mogę siedzieć na sama góra. Ja muszę siedzieć tu, na dole. Ale na dole już nie ma wolnych miejsc, wszystkie są zajęte. Dzień dobry, kochani. Widzę, że poznaliście już Katie, naszą nową uczennicę. Tak, właśnie przyszła. O, proszę pani, ja nie mogę siedzieć na sama góra. Ja muszę siedzieć tu, na dole. Katie, ale na dole nie ma wolnych miejsc. Proszę usiąść u góry. Topciu, zajmij swoje miejsce. Tak jest, proszę pani. No, dalej, Katie, do góry. No, proszę pani, mój tatuś dał pani dużo pieniędzy, żebym była tutaj dobrze traktowana, a więc proszę się postarać albo mu poskarżę. O, no dobrze, Marysiu, proszę, żebyś przeszła do góry. Ale proszę pani, ja nie chcę, ja zawsze tu siedziałam. W takim razie Ruda, może ty? Nie, ja też nie chcę. Ach, proszę pani, ja pójdę do góry, nie ma problemu, dla Katie mogę to zrobić. O, jaki ty jesteś cute, sweet, o! <laughs> Spoko, siadaj. Dziękuję.
No dobrze, kochani, dzisiaj na godzinie wychowawczej będziemy rozmawiać o przyjaźni. O! Chciałabym, żeby każdy z Was opowiedział coś miłego o swojej przyjaciółce lub swoim przyjacielu. Proszę pani, mogę zacząć? Dobrze, Marysiu, zacznij. No więc ja oczywiście chciałabym opowiedzieć o Topci. Topciu, jesteś moją największą przyjaciółką. Dziękuję ci za to. Jesteś cudowna, jesteś punktualna, zawsze masz wszystko spakowane do szkoły, jesteś bardzo dokładna, a do tego mega inteligentna i zawsze ślicznie wyglądasz. Och, to tak jakbyś o mnie opowiadała. No ale opowiadam teraz o Topci. Proszę pani, ja też chcę coś powiedzieć. O, dobrze, Ruda, powiedz. Ja dołączam się do słów Marysi. Topcia jest super przyjaciółką moją, no i Marysi też. Oj tak, Topcia jest the best. O, dziewczyny, dziękuję wam, że tak mówicie. Ja mogłabym to samo powiedzieć o was. Jesteście najlepsze. Kocham was za to, że jesteście takie dobre. Macie wielkie serca. Kochacie zwierzęta i jesteście przyjazne. Jesteście zawsze dla mnie miłe. Ojejku, dziewczynki, ale fajnie, że się tak przyjaźnicie. To teraz ja chcę coś powiedzieć. Przesuń się, Marysiu. Okej. A więc chciałabym powiedzieć o swoja przyjaciółka, czyli o sobie samej. O sobie samej? Tak, ja jestem dla siebie największa przyjaciółka i bardzo dobrze się z tym czuję. Jestem najpiękniejsza, najmądrzejsza i najwspanialsza. Przyjaźnię się sama ze sobą, ale nie ukrywam, że jak będziecie chciały się ze mną zaprzyjaźnić, to okej, zgodzę się na to. Im więcej przyjaciółek, tym lepiej. A, jesteś trochę dziwna. Ja nie jestem dziwna, ja jestem wyjątkowa. Oj tak, jesteś wyjątkowa. Topiku, no co ty, zakochałeś się w niej? Ona jest jakaś dziwna. Nie, ona jest wyjątkowa. No dobrze, kochani, siadajcie na swoje miejsca. Okej. Po lekcjach. O, ja jestem wyjątkowa, ja jestem najlepsza, ja jestem najfajniejsza, a ja jestem najpiękniejsza. O matko, już mam jej dosyć. Dziewczyny, bądźcie trochę bardziej wyrozumiałe, może nie będzie tak źle.
Topciu, ty chyba sama nie wierzysz w to, co mówisz. No, szczerze mówiąc, ja jak na razie też jej nie polubiłam, ale no wiecie, w ogóle jej nie znamy. Jak poznamy ją bliżej, dopiero wtedy będziemy mogły ocenić, czy jest fajna, czy nie. Topciu, ona uważa, że jest najlepsza na świecie. Hello, hello, hello! Dziewczęta, o czym tak plotkujecie? O niczym. Topciu, a gdzie ty kupiłaś te spodnie? Są bardzo eleganckie. Dziękuję. Nie kupiłam ich nigdzie, tylko moja ciocia je dla mnie uszyła. Moja ciocia jest krawcową. Aha, i szyje najlepsze kreacje na świecie. O, myślałam, że to z jakiegoś drogiego sklepu. Ja na przykład kolekcjonuję okulary i te okulary kosztowały 100 euro. Aha, super. Ale lubię też kupować w dolarach. Dolarsy są najlepsze. Ach, no dobra, dziewczyny, idziemy do domu? Tak, może pójdziemy do ciebie, odrobimy razem lekcję. No właśnie. A dziewczyny, a może ja też mogłabym pójść? Coś wam pokażę. Spójrzcie na to. Mam batona proteinowego i najnowszy iPhone. Może chcecie zobaczyć? Nie, nie interesujemy się elektroniką. Raczej interesujemy się innymi rzeczami. Rozumiem, interesuje was moda, styl i wygląd, prawda? No tak nie do końca. Ja na przykład bardzo interesuję się zwierzętami. O, masz kota? Mam psa. Ue, pies to pchlarz, roznosi bakteria. Ja mam kotkę, bardzo czystą i zadbaną. Oczywiście rasową. Może innym razem zaproszę cię do siebie, okej? Dzisiaj nie. Dwie koleżanki to i tak już dużo, jak do mnie przyjdą. Okej, Topcie, spoko, no problemo. Do zobaczenia jutro w szkole. No, ona działa mi na nerwy, nie wytrzymam z nią. Ach, dobrze, że do końca roku szkolnego zostało już niewiele czasu. Ta Topcia to jeszcze nie wie, że ją wygryzę i wkrótce to nie ona będzie gwiazdą tej szkoły, tylko ja. To ja muszę być najlepsza, a nie jakaś tam Topcia kropcia.